Ostatnio dostałam od mojego życia taką małą niespodziankę, zupełnie nieoczekiwaną, i zostałam zaproszona na festiwal filmowy do Cannes, na który już za niedługo wyjeżdżam. Napisałam scenariusz, a teraz będę go reżyserować. Ten festiwal jest dla mnie trochę tak, że od 4 lat jestem jak taki osioł, który idzie i ma przed sobą marchewkę i tak sobie idzie, idzie, idzie i tak już mi się trochę energia kończy. I nagle pojawia się taki wyjazd, który jest przybliżeniem tej marchewki. Kurczę, jak skończysz, to to będzie tak i tak smakowało. Film o dziadku jest koprodukcją międzynarodową. Dziadek Henio przeżył II wojnę światową w bardzo nietypowych warunkach. Właściwie swoje życie zaczynał kilkakrotnie i zawsze robił to z taką niesamowitą radością. W momencie, w którym podjęłam decyzję o napisaniu scenariusza o nim, to był taki moment, kiedy byłam strasznie nieszczęśliwa, a tak naprawdę miałam wszystko. I rozmawiając z nim uświadamiałam sobie, jak bardzo szczęśliwy był on w momentach, kiedy nie miał nic. Szuszu pomaga mi przede wszystkim dlatego, że ja mam bardzo dużo pracy i wykonując tą całą pracę, czasami zapominam o różnych rzeczach. Jeżeli mam jakiś trudny dzień i gdzieś sobie myślę, nie, nie zrobię tego, nie mam siły, to nagle myślę o Was i myślę, że nie mam prawa nie zrobić tego dla siebie, skoro mobilizuję Was, żebyście pracowały nad marzeniami. Dostaję od Was bardzo dużo wiadomości przez Facebook i tam mój prywatny e-mail. Także jesteście coraz bardziej aktywne na fanpage'u, co bardzo, bardzo mnie cieszy. Często zwierzacie się ze swoich marzeń, często pytacie, czy wydaje mi się, że można je zrobić. Bardzo często prosicie o pomoc w sformułowaniu waszych marzeń. Słowo dla fanek Szuszu dzisiaj przed wyjazdem do Cannes to słuchajcie, nigdy nie wiadomo, co stanie się za 5 minut i chyba warto żyć przede wszystkim dlatego, że za chwilę będzie to 5 minut i zawsze mamy to 5 minut i zawsze jest coś, co się kiedyś zdarzy.